To nie koniec. Co gorsze, nie ulegają ujednoliceniu warunki produkcji. Ukraina będzie mogła nie przestrzegać prawa unijnego nadal przez kolejne lata. Dopiero ujednolicenie norm według planów ma nastąpić w roku 28. Wcześniej Ukraina może eksportować do nas produkty rolne zawierające niedozwolone i od lat w Unii Europejskiej niestosowane pestycydy i substancje chemiczne. Jak polski rolnik ma z tym konkurować? Trudno powiedzieć. Ministrowie na ten temat nie chcą rozmawiać. Natomiast to, co jest najciekawsze, to że rząd polski nie tylko nie wyraził sprzeciwu w tej sprawie. Rząd polski poparł te nowe warunki. Pewnie Państwa zaskoczy, bo może się Państwo zastanawiają, czy może odpowiada za to minister Siekierski, czy minister Krajewski. Otóż nie wiem, czy kogoś zaskoczę, ale za te sprawy w rządzie polskim nie odpowiada minister rolnictwa. To nie był przypadek, że minister Siekierski w czerwcu wyraził publicznie zaskoczenie, że negocjacje tych nowych warunków z Ukrainą się zakończyły. Nie wiem, czy Państwo to pamiętają, ale jeszcze raz to podkreślę. W czerwcu minister rolnictwa, już były Siekierski, wyraził zaskoczenie, że negocjacje nowej umowy handlowej, uwaga, nie to, że się rozpoczęły, nie to, że idą w niekorzystnym kierunku, on wyraził zaskoczenie, że się zakończyły. W tej chwili w październiku ta umowa została już zaakceptowana, natomiast ona była negocjowana wcześniej. Wygląda na to, że polski minister rolnictwa być może w tych negocjacjach w ogóle nie uczestniczył.